Bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Mental Hospital pięć. Gry typu horror, oczywiście na Androida. Gra jest dość dobra. Moby są te przeciwnicy bardzo inteligentni. Jest strach, jest do... Dobra, nie będę mówił. Zacznijmy. O, jest. No sobie już trochę pograłem właśnie, jak mówię, że jest dobrze zrobiona. Taki Outlast trochę, to mam intro. Yy... Trochę pospieszyć troszkę. No tam <clears throat> o jakimś tam szpitalu, czy tam jego coś tam. Yy... Jak tam był w tym szpitalu. No, że poszedłem tam go szukać, bo on zaginął, poszedł do tego szpitalu nagrywać jakieś tam yy, rzeczy, bo on stwierdził, że coś tam się dzieje nie tak. I zaginął. Tam my jako protagonista znaleźliśmy jego pamiętnik w lesie niedaleko tego szpitala, gdzie coś tam pisał i wspominał o jakimś tym, jakiejś Lizie. No i to jest czas, kiedy zaczyna się moja przygoda. I loading. A zobaczymy. Tak jak wspominałem, że jest to bardzo podobne do Outlasta. Nie wiem, jak tam dźwięk napieprza mi słuchawce. Czy poprawię mikrofon leciutko. Będzie będzie słychać wszystko ładnie. Może trochę szumieć, ale dobra. I zaczynamy. My tu się zaczynamy trochę. Leczenie trochę no, dają na życzenia. Trochę to mój... Żeby to rzucić. To mogę... O. To powinna być moja, moja morda, ale nie wiem, coś nie chce mi łapać tego. Mamy krzyż, to było nawiązanie do Outlasta pewnie. Do góry nogami można zobaczyć. Mamy nasz szpital. Ta gra wygląda w miarę ładnie. Mam oczywiście kamerę. Ten film czasami... Jak ustawiałem sobie ten, co ogólnie grę. Znaczy nie chciałem korzystać z tego. Chciałem się pomęczyć z ustawieniami, bo... Da się... Ten film w ogóle... Przez ten film w ogóle nic nie było widać.
<laughs> Się tak przestraszyłem trochę tych kroków. O, gdzieś ta kartka leży. Eee, zgubiłem mój umysł. Może to tylko wiesz, złudzenie. Ostatnim razem, kiedy... A ostatniej nocy, nocy ktoś yy, chodził niedaleko mojego okna, mojego domu okna. Słyszałem, słyszałem co jakiś czas ciężkie, od, ciężki oddech śmierci. Wyglądało, jakbym czuł, więcej jakbym czuł, coś mnie prowadzi, nie wiem, tego co nie gadać. Tak, jak to się wchodzi close. No. To chyba nic nie ma. Z tą czułością muszę coś jeszcze popracować. No. Ta kamera czasami... O, a też w ten. A jakby ktoś grał, to trzeba w ten monitorek kliknąć. Teraz tu się biega. Jeśli mamy wiek, możemy się zmęczyć. Się muzyka zmęczyła, mamy tu ten prawosławieństwo, prawosławie, prawosławianie, prawosłański. No krzyż taki. Tych prawosławów. Trochę ciemno może tu. O. Irytujące to jest te, te zakłócenia w tej grze. Okej, jakbyśmy mieli swoją baterię. Na razie mamy taką jako dobrą. Jak gdybyśmy mieli swoją baterię, no to okej, te zakłócenia by były okej, nie? Na przykład jak nas goni potwór, jest ciemno. Mam takie zakłócenia, to jest naprawdę koszmar. Przeżyć. Ogólnie nasza postać dwa strzały przy, przy, przetrwa. O Jezu. No to już jest jasno. Chyba drugi raz to gram. I na... Wiedziałem, że wyskoczy do mnie ziomuś. Ale nadal się przestraszyłem. A gdzie trzeba iść? Zmęczyliśmy się.
Myślę, że cięcia zrobię trochę. O, i teraz się zacznie Magic. Magic Dream. Okej, trafię. Jest, dobra. Nie chcę baterii marnować za bardzo. O. Drzwi są zamknięte, muszę znaleźć drogę wewnątrz. Do wewnątrz. Gdzieś tu kateluszka była, pamiętam. No to jesteśmy my. Tej twórcy nie wyłączyli ruchu. Kamera idzie, a nadal jest odkrywany ten yy, dźwięk chodzenia. Chyba że to tylko, że złapało mnie podczas drogi. No taki pierwszy etap mamy skończony. Odcinek ma siedem minut. Trzymać wasz tam. Będzie dużo biegania, jest dużo cięć, więc tak dziesięć minut wyjdzie. Będę montował, tak będę montował. New notes has been added to the notepad. Że mam znaleźć klucz. Dziwną w ogóle kartkę. Ym. Kto, nieważne kto by to czytał, powinieneś wiedzieć, że jeśli teraz, jeśli słyszysz this air siren, czym to może nie wiem. Jeśli słyszysz, nie wiem, siren, siren, nie wiem co to, chyba siren, może to imię jest. Uciekaj z dala od wioski, yy, bo śmierć przyjdzie po ciebie i nieważne, cokolwiek, nieważne? Nothing, nic, nie. Powtarzam, nic, a, ej, dobra, jeszcze raz. Yy, kto czyta to, powinien wiedzieć, że jeśli usłyszy syrenę, ucie-, ucieka z tej wioski. Śmierć przyjdzie po ciebie i nic. Powtarzam, nic ci nie pomoże. No. No właśnie syrena wyła. I teraz wychodzą bestie. Właśnie mamy kucanie. Tutaj sobie pokażę wam te bestie, będą cięcia robione. Nie wiem, jak to zrobić. Macie te bestie tutaj. To trzeba na chama lecieć. Chyba że to mnie sprawnie zrobię, bo już tu, tak powiem, mam wyćwiczone.
No. Oj, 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 oj. Panie. Mam nadzieję, że wam seria się ogólnie spodoba. Bo gra jest naprawdę świetna. Kosztuje, nie wiem ile, nie pamiętam. To jest, to jest płatna giera, ale warta swej ceny. I pięć odsłon ma. Myślę, że jakby się przyjęło to na YouTube to nadograł od twórców wszystkie. To jest naprawdę... Jakby mi się udało kamerę zrobić, to jeszcze było pięknie. To mamy crowbara, możemy zbliczować drzwi. Co to czasami w tych grach zawsze jest dziwne. Ziomuś ma crowbara na przykład, nie? To jakieś stwory łażą. To jak, jak ja mam takiego crowbara, jakby takie podeszło do mnie, jakby mi się nie udało uciec, to bym go użył czegoś innego niż to bliczowanie drzwi. Co jak sobie bym jebnął w łeb. A muszę tego crowbara wybrać. Nic nie idzie, nie idzie, nic. Gdzieś tu klucz powinien leżeć. Mamy kija. Chyba nic nie ma, nie? Nie. Zastanawiam jak gra bardzo długa jest, bo ja pamiętam ten etap sobie przeszedłem i tam troszeczkę połaziłem wewnątrz budynku, bo jest dobre, naprawdę. Potestowałem trochę inteligencję stworów. Jest magnifique. Dobra, wbijamy do... A, no tak. Teraz nie to. Nie notesy. Plecak. Jezu, moje ucho. Shit. Dobra. Jeśli wam się filmik spodobał, zostawiajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Odcinki niedługo będą na pewno nowe.